W dzisiejszym odcinku Korfu, najbardziej zielona wśród greckich wysp.
Cześć, właśnie lecimy na Korfu i widzimy się już na miejscu za 2-3 godziny.
Po raz kolejny zdecydowaliśmy, że będzie to wyjazd na własną rękę, więc od razu po zakupie biletów lotniczych zabukowaliśmy nocleg, zarezerwowaliśmy auto. Naszym priorytetem tym razem nie była siłownia jak dotychczas, ale to, aby pokój miał kuchnię.
Właśnie wylądowaliśmy. Idziemy po bagaż i po samochód. Nocleg mieliśmy na południu wyspy, około godziny jazdy samochodem z lotniska.
Zatrzymaliśmy się w Melissa Apartments, gdzie do dyspozycji mieliśmy pokój z aneksem kuchennym, łazienką, balkonem. Dodatkowym atutem tego miejsca był odkryty basen.
Poranna przebieżka. Drzewa oliwne. Cytryn u nas pod dostatkiem. Dzisiaj może to weźmiemy. Cytryna zerwana prosto z drzewka. Zobaczymy, jak smakuje. Dzisiaj jajecznica po grecku z ostrą kiełbaską. Smażona na maśle z warzywami. Oliwki, ser feta, pomidorki, a i ser halloumi smażony też bardzo dobrze. Idziemy nad basen. Jest pusto, jesteśmy praktycznie sami. Asia pływa właśnie.
Po poranku spędzonym na basenie postanowiliśmy udać się na wycieczkę do miasteczka położonego w zachodniej części wyspy Liapades.
Jak on tu przyjechał?
Nagraj go.
Takimi wąskimi uliczkami jeżdżą. Gdzie dwójka ludzi ledwo się mieści.
Tak mieszkają tutaj ludzie na co dzień.
Dla nich to norma i pytają, po co nam takie szerokie drogi, przecież to marnowanie miejsca.
Zainteresował nas opis przewodnika.
Jest to miejscowość letniskowa, położona nad naturalną, wypełnioną piaskiem uroczą zatoczką, którą otaczają wysokie, rozłożyste palmy daktylowe.
Daje to nie tylko zbawienny cień, ale przywodzi także na myśl idylliczną atmosferę wakacyjnych oaz. Teraz spójrzcie.
O, kolorek pierwsza klasa. Myśleliśmy, że to, co pokazaliśmy wam przed chwilą, jest piękne, ale spójrzcie teraz.
Woda jest tak przejrzysta, że widać wszystko. Praktycznie. Akurat czerwone światło i czekamy, żeby wjechać na górę, ale szybko pokażę wam. To jest niesamowicie.
No, kierowco.
Następnie udaliśmy się na bizantyjskie XIII-wieczne ruiny zamku. Tak wyglądają ruiny zamku. Idziemy na górę, zobaczymy jaki jest widok.
Potwierdzam, widok z Angelo Castro jest obłędny.
Co za przepaść.
No jaki kolor szok.
A tak, z drugiej strony zamku widać ścieżkę, jakie zygzaki.
Ten lijavai kas.
Chcielibyśmy Was gorąco zachęcić do aktywności fizycznej, bo jak widać nawet przy takim zwiedzaniu Grecji, kondycja fizyczna jest bardzo przydatna, zwłaszcza przy wchodzeniu na zabytki, na wzgórza i inne wysoko położone punkty.
Został nam ostatni punkt dzisiaj, Timoni Beach. A teraz nagramy wam drogę powrotną, jak tu jest kręto i niebezpiecznie. Ale widoki są też piękne. Jesteśmy cali spoceni, bo jest ponad 30 stopni, ale było warto. Dotarliśmy na punkt widokowy. A teraz idziemy na dół się wykąpać. A tu moja Afrodyta. Idziemy teraz na drugą plażę.
To się, że to jest cieplejsze.
Wszystkie punkty dzisiaj już zwiedzone. 15 minut powrotu i jakieś 2 godziny podróży do domu. Jedziemy zjeść kolację, bo dziś tylko jeden posiłek. A już godzina 17 prawie. A zobaczymy, ile kroków. 19 tysięcy, no to będzie jeszcze za 3000 na pewno. Jest jeszcze bardzo wcześnie rano, ale wyruszamy, żeby wejść, jak nie będzie gorąco, na pantokrator. Właśnie dotarliśmy do naszej wioski i wyruszamy na górę. Jest 7 za 5. Lecimy na szczyt.
Wyszło nam prawie 2,5 godziny, bo poszliśmy nie tą drogą. A tak to wygląda z góry.
Wracając, postanowiliśmy, że pójdziemy krótszą, ale za to bardziej stromą i zarośniętą drogą.
Ale jaja. <laughs> Spotkaliśmy pana żółwia. Panie żółwiu, gdzie pan idzie?
Nie bój się. Oh my god. Nagraj go z przodu.
Nie chowaj się, my nic nie zrobimy.
Spójrzcie, jest ogromny. Jest wielkości mojej dłoni.
Boi się, chowaj. Dobra, nie straszmy go. Ucieknie.
Ale może przenieśmy go gdzieś w krzany. Jak ktoś przyjedzie... Uuu, ciężki. Proszę, żółwiu, tutaj będziesz bezpieczniejszy. Możesz teraz iść pomalutku, gdzie tylko chcesz i nikt ci nie rozjedzie, bo tutaj byłeś na samym środku parkingu. I to było naprawdę niebezpieczne.
Idzie do swojego domu.
Przecież on ma dom ze sobą.
A, no tak.
Jeżeli podobał Wam się nasz film,
Koniecznie zostawcie łapkę w górę.
i subskrybujcie nasz kanał.